Dobrze, Kamil, w waszym face to face z Denisem mocno tutaj zawrzało. Mocno też cały czas twój trener Mirosław Okniński, znany, lubiany, szanowany.
Mu tam podpowiada właśnie, mu tam podpowiada, kurwa, no.
Cały czas podpowiadam. Cały czas jestem na sztywnym łączu z nim.
Jesteś jego marionetką ogólnie, wszyscy jesteście jego marionetką. Mi jest przykro ogólnie jako tobie, jako, jako ciebie, jako zawodnika, kurwa, mi cię szkoda ogólnie, wiesz o co chodzi, że ty jesteś takim, kurwa, że ty nie potrafisz sam własnymi ruchami, kurwa, coś, wiesz, wytworzyć i tak dalej, tylko musicie jako marionetki się jego słuchać.
Tak, tak. Czemu? Tak? Nie, no masz rację tutaj. Ja dzwonię codziennie do trenera rano, mówi mi, co mam zjeść na śniadanie.
Trener ci dupę podciera też?
Wszystko robi. Nie tylko takie rzeczy. Naprawdę. Ale słabo z twojej strony. Yy, zachowałeś się mega nieprofesjonalnie, bijesz z partyzanta.
Ale dlaczego? Jakiego partyzanta?
No bijesz z partyzanta.
Słuchaj, pchasz mi, kurwa, banią się.
Nie umiesz nawet...
Człowieku, ja sobie na to nie pozwolę, rozumiesz? Mówię do ciebie raz, drugi, trzeci, kurwa, no to ile razy powtarzał, chłopie?
No to z partyzanta bijemy, tak? Takie są twoje zasady sztywne, tak?
Jak chcesz, to ci mogę tu za garażami napierdolić, chłopie.
Co ty gadasz? Taki mocny jesteś?
No.
Chcę to zobaczyć na własne oczy.
No, no to chodź, wychodzimy, kurwa, i się napierdalamy, no.
Tak? Zrobimy to.
Przechodzimy dalej. Wracając, masz duże pretensje, Denis Labryga, zauważyłem, do trenera Mirka. Daniel, wy jesteście razem w jednej drużynie z Denisem Labrygą. Czy ty też odczuwasz właśnie to? Bo zauważyłem, że jak Kamil Minda się wypowiada, to ty też się lekko uśmiechasz pod nosem.
Nie, bo znam e, Mirka Oknińskiego bardzo długo i wiem, jakim jest człowiekiem, jak potrafi, wiesz, manipulować ludźmi i uważam, że tak, zrobił dużo dla polskiego M M A, ale jeszcze więcej spieprzył w polskim M M A i ciągle szuka tylko gdzieś jakiejś atencji albo krzyczy i nie ma tak, że nie ma z nim, z nikim konfliktu, on musi mieć zawsze z kimś konflikt. Teraz sobie obrali akurat Denisa, no ale za chwilę Miras wymyśli sobie nowy konflikt i będzie brnął w kolejny.
Ja, ja uważam, że <clears throat> trener Okniński jest barwną postacią, także <clears throat> uważam, że zrobił bardzo dużo dla polskiego M M A, bo również Daniela trenował, także
No, na pierwszym treningu, jak poszedłem do niego w dwa tysiące pierwszym czy drugim, zerwał mi więzadło krzyżowe, bo byłem troszkę większy, nie, nic nie potrafiąc.
tylko na jednym treningu byłeś u niego.
Na początku byłem na pierwszym jednym, zerwał, potem po roku wróciłem do niego, czy tam po dwóch latach, już nie pamiętam, na pół roku. Żeby nie było, jak Mirek mówił, na sześć lat, nie?
Mimo wszystko wychował wielu zawodników polskiego M M A i
I wszyscy normalnie odeszli od niego, nie?
no zarzucasz mi, że ja
A dlaczego? Dlaczego, dlaczego odeszli?
nie mnie to oceniasz, nie wiem. Najważniejsze to, że trenował najlepszych, każdy się przewinął przez jego akademię.
Ta, także ma y, w swojej historii zawodników ma bardzo dużo takich uznanych zawodników, między innymi ty jesteś tym zawodnikiem. Przewinąłeś się przez jego akademię, jakby nie było, byłeś jego zawodnikiem.
Przewinąłem, bo był pierwszy w Warszawie, przewinąłem się, robiłem u niego pół roku. Fakt, przyznaję się, zaprosił mnie, gdzieś tam się spotkaliśmy na zawodach Muay Thai. Nie płaciłem mu za treningi, przychodziłem, potem drugie pół roku jak chodziłem, to jego nie było, bo już e, w kryminale, jak wyszedł, to już mnie nie było, byłem mu na stuli.
Natomiast Denis Labryga, ja widzę, że ty jesteś bardzo mocno cięty na trenera Mirka.
Ja powiem tak, słuchajcie, to nie o to, że Daniel mnie tu broni, czy, co, czy, czy, czy coś takiego. Chodzi o to, że ja jestem od siedmiu miesięcy w Warszawie ogólnie i, i tak naprawdę od kuchni poznałem to, co się dzieje w Akademii. No tutaj Daniel ma większe doświadczenie w tym wszystkim. Mimo tego, że ja jestem tu siedem miesięcy w Warszawie, no to w Polskę poszło mega echo. Jeśli chodzi o tematykę Wilanowa, trenera Mirka i, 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 ta, i tak dalej. No co tu się wypowiadać, no. Słuchaj, to jest gościu, który jest mega hipokrytą e, i ja mogę mu to powiedzieć w twarz. Wyzywa mnie jako gościa, gdzie, gdzie, jest, gdzie jestem sterydziarzem, gdzie to nieprawda, sam grzał. Wyzywa mnie, że jestem sztywny i tak dalej, gdzie kurwa e, sam siedział i dawał współ, współwięźniów. Wiesz, o co chodzi? To jest nie, nie, to nie jest w porządku, po chuj on się wpierdala w te tematy, jak, jak, jest na, jak jest po stronie.
Ale skąd masz takie informacje, bo to są bardzo mocne oskarżenia.
Nie przerywaj mi, kurwa, pomidorze.
Ale to są mega duże oskarżenia, także...
<clears throat> Ale słuchaj, to ty się teraz nie w porządku i niekulturalnie zachowałeś, bym przerywał. Przerywałem ci?
No ale ja bronię dobrego imienia trenera.
Przerywa, ale po pytanie, pyta, pytanie do ciebie.
Nie mów bzdur i kłamstw, no nie?
Przerywałem ci. Przerywałem ci?
Nie przerywałeś mi, ale jak mówisz bzdury i kłamstwa, to
Posłuchaj, ale Miras sam
No ale jakie kurwa?
należy ci.
mówił, kim był w kryminale, kim był pod celą, więc wiesz, o co chodzi.
No ale to nie takie rzeczy tutaj na, na konferencji, o takich rzeczach się nie mówi.
Nie, no chodzi mi o to, że jest tylko hipokrytą po prostu, kurwa, dlatego się wpierdala w przedział, o którym nie ma pojęcia, słuchaj.
No ale ty też jesteś hipok...
Nie, nie, czemu mi przerywasz? Zadam ci jeszcze pytanie.
Dokończ, dokończ. No.
Jeszcze jedno ci zadam pytanie. Budzisz się z chujem w dupie i co robisz? No co robisz?
Powiem ci tak, ja nigdy się nie obudziłem, ale wiem, że, że ty dzwoniłeś i umawiałeś się y, z dziewczyną, z parówką, z kiełbaską, także i wiesz co?
No chuja wiesz, bo jesteś niedoinformowany, jeśli ci, ci chodzi o moją ostatnią aferę. Jesteś niedoinformowany, odsyłam.
Nie mów mi o takich rzeczach, bo to ty się umówiłeś z, z transem, no i wiesz co? To jest...
Ja się nie umówiłem, debilu, z transem, tylko pojechałem, pojechałem, słuchaj, na eskortkę, która była panią do towarzystwa.
No a debilu, nie mów do mnie debilu, nie obrażałem cię na razie jeszcze.
Nie czytałem opisu i natrafiłem na babę z siusiakiem, z której zrezygnowałem z usługi.
Panią do towarzystwa? No nie wierzę w to za bardzo. Nie mnie to ocenia, co tam, co lubisz.
Jak jesteś kurwo niedoinformowana, to cię odsyłam na wywiad do szalonego reportera.
Nie mnie to ocenia, co lubisz, ale przestań obrażać innych.
Będę cię kurwa obrażał, bo mi wykręcasz kurwo jebana aferę.
Tak? Ty to przychodzi normalnie?
Wypierdalaj stąd kurwa, bo zaraz człowieku zrezygnuję z tej walki i do chuja pójdziesz kurwa.
Zamknij mordę, fajansie, cweluchu jeden. Zamknij mordę!
Rozjebię cię za garażami i tyle będzie. I za darmo to zrobię kurwa.
Zobaczymy, kurwa. Zapraszam, zapraszam, czekam.
W końcu.
Następny hipokryta, który wybił się na lekcji, ma y, super, nie wiem, instagramowy wielki i teraz nie zawalczę z nim, bo nie ma zasięgów.
Ty! Ty nie mieszaj w to, nie mieszaj to woda... W...
Wiesz co? Ogarnij.
Nie mieszaj to w, nie, nie, nie mieszaj w to dziewczyny, kurwa, jako lekcji.
Hipokrytą jesteś, tak.
Słuchaj, debilko, debilko, to jest, kurwa, moja przyjaciółka.
I mówisz o innych, debilko.
Ja ją poznałem przyjeżdżając tutaj.
Debilka to twoja koleżanka?
Ja się z nim nie, nie, dla niej się nie wybiłem, tylko ona mi w pewnych kwestiach pomogła. Za to jestem bardzo jej wdzięczny i, i się z tym nie kryję. Ale nie mów bezpośrednio, że się na niej, kurwa, wybiłem. To co, jej brat teraz też się na niej wybije?
Ale fajnie, przyznałeś się chociaż do tego.
Wszyscy się teraz będą, będą na, na, na lekcji wybijać?
Dobra, dzięki. Nie mam pytań.
Nie, bo to jest dziewczyna uczynna i pomocna.
Ja... Ja jakoś się nie mogę wybić.
Także wasz słowa. Sławek też się wybił, ty.
Lexi, help me please, kurwa.
Również wasze słowa.
Sławek też się wybił, nie?
Help me.
No właśnie tak.
Potrzebuję twoich followersów, Lexi.
Moi drodzy, te dwa starcia uświetnią nam w wadze ciężkiej.
trzydzieści procent jego garzy na cele charytatywne raz.
A to skąd taki pomysł?
Po prostu.
Rozumiem. Moi drodzy, okazało się, że panel, gdzie myśleliśmy, że najbardziej będzie dymił Daniel z Denisem, okazało się, że Kamil z Denisem Labrygą jednak przejęli stery. Już niedługo gala w Płocku, ty grałeś w Płocku, będzie się bardzo dużo działo.
Bilety prawie wszystkie sprzedane, więc ostatnie wejściówki na Going Up. Wbijajcie i kupujcie, bo naprawdę trybuny będą pełne.
Ostatnio, kiedy robiliśmy face to face pomiędzy Denisem Załęckim a Danielem Omielańczukiem, działo się bardzo dużo. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało teraz. Denis Załęcki, Daniel Omielańczuk, face to face kolejny raz. Ostatnio nie mieliśmy takiej sytuacji. Czy coś prosto w oczy chcesz przekazać Denisowi?
Uważam, że wszystko już zostało powiedziane, więc nie ma co.
Pozycja bokserska. Main event, walka wieczoru gali Clout dwa M M A, która odbędzie się w Płocku już pod koniec października. Szykujcie się, jeżeli jeszcze nie macie biletów, serdecznie zapraszamy. Pay-per-view oczywiście również będzie dostępne. Daniel Omielańczuk i Denis Załęcki. A na zakończenie tej konferencji jeszcze raz zrobimy face to face. Denis Labryga, Kamil Minda, którzy przejęli nam tutaj kontrolę nad ostatnim panelem i najbardziej poddymili. Jedziemy! Ostatnie słowa do siebie przed kolejnymi spotkaniami.
Powodzenia.
Gdyby wzrok mógł zabijać, obaj byliby już na ziemi. Panie i panowie, Kamil Minda King Kong oraz Denis Labryga. I pozycja bokserska. Moi drodzy, to była druga konf- pierwsza konferencja przed drugą galą Clout M M A. Zobaczymy niesamowite pojedynki, już niedługo programy, już niedługo kolejna konferencja. Będzie się działo bardzo dużo, zostańcie z nami.